Ostatnio rozmawiałem właśnie z deweloperem, który opowiedział mi świetny przykład rozwiązania, które zostało stworzone w ramach takiego systemu zarządzania danymi. Dotyczyło to takiej kluczowej właściwie funkcjonalności, czyli zamówień w dużej organizacji na produkty. Mówimy tutaj o takim zasięgu globalnym. Rozwiązanie zostało wdrożone bez testowania, no bo po co? Bo przecież się robi taniej teraz. Biznes przetestował po swojemu, deweloperzy oczywiście te, te testy też zrobili po swojej stronie i rozwiązanie magicznie w weekend poszło do produkcji. I co się okazało po kilku dniach? Że w świat poszło około ośmiuset zamówień, gdzie w trakcie tworzenia jakiegoś tam zamówienia dodały się pozycje teorii z zerami. Tylko te zera zostały przekonwertowane przez system na jakieś ułamki tysięczne. To po przemnożeniu przez odpowiednie wartości, w niektórych przypadkach to mówimy o tysiącach, no to dały konkretne wartości w różnych walutach. Więc mówimy tutaj o setkach, tysiącach dolarów pomyłki.